Uwaga, bardzo ważne, no bo yy, chciałem wam powiedzieć, że kilka dni przed tym, jak dostałem bana, to nawiązałem współpracę z firmą EliteDesk kropka p l, yy, która właśnie tworzy specjalne biurka. No i jak wiecie, od tamtego czasu przez ponad dwa tygodnie nie mogłem nagrać filmu, mimo że umawiałem się właśnie z nimi, że ich zareklamuję do tygodnia. Yy, ale nie spodziewałem się właśnie, że dostanę bana, no i nie mogłem wrzucać filmów. I normalnie znając życie, większość firm by kazała mi odesłać to biurko i jeszcze im dopłacić odszkodowanie. A tutaj pan z EliteDesk zachował się naprawdę mega dobrze i strasznie mi pomógł, no bo powiedział, że nic się nie stało i mogę zrobić to później, jak odzyskam kanał. Więc jestem mu za to naprawdę mega wdzięczny i teraz mam do was prośbę, żebyście po prostu nie przewijali, no bo chciałbym odwdzięczyć się panu z EliteDesk i właśnie chcę, żeby jak najwięcej osób to zobaczyło, no i może wbiło na ich stronkę. Więc jak szukacie kozackiego biurka do grania, ale nie tylko, bo dobrze nadaje się ono też do robienia lekcji, czy nawet do jedzenia, no to koniecznie wpadajcie na stronkę elitedesk kropka p l. Link do niej macie w pierwszej linijce opisu, yy, mają tam naprawdę spory wybór biurek, są te droższe i tańsze, yy, na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. W dodatku z kodem TORII, yy, takie drukowane litery TORII, macie wszystko z ich stronki o pięć procent taniej, więc wydaje mi się, że jest to kozacka okazja, żeby ulepszyć sobie stanowisko. No bo biurka te są y, wykonane bardzo profesjonalnie, y, też dużo youtuberów je używa, więc no ja polecam. Spoczko jest to, że mają fajne ledy, dzięki czemu świecą na różne kolory. Y, W dodatku mój model ma nawet dwa gniazda oraz dwa porty U S B, czyli na przykład grając sobie na kompie, mogę w tym samym czasie podpiąć kabel i ładować przy biurku mój telefon. To naprawdę jest dla mnie mega przydatne. Yy, ogólnie powiem wam, że widać różnicę, serio. Mm, jest na nich sporo miejsca, gra się dużo wygodniej i co najważniejsze, dużo przyjemniej. Yy, tak jak mówiłem, link do ich stronki macie w pierwszej linijce opisu, polecam. Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w drugim odcinku z konta od zera pucharków, dokładnie. Yy, W poprzednim filmie miałem was dodawać, wiem o tym, ale jak wiecie, była sytuacja z banem, miałem ciężko, dlatego niestety muszę zrobić to jeszcze raz. Więc jak chcecie, żebym po prostu dodał was do znajomych na tym koncie, bo tutaj mam dużo miejsc, w ogóle jeszcze nikogo nie mam, no to musicie napisać mi w komentarzu swoje I D i wtedy będę po prostu dodawał kilka osób. Będę losował i tak może z piętnaście osób. Chociaż to zależy, bo jak wbijecie tutaj dużo łapeczek w górę, powiedzmy tak, każdy tysiąc to jest dziesięć osób, jak będzie dwa tysiące to dodaję dwadzieścia osób, jak będzie trzy tysiące to dodaję trzydzieści osób, wiecie, o co chodzi. Oprócz tego polecam subskrybować mój kanał, żebyście nie przegapili kolejnego filmu, no bo w nim dowiecie się, kogo dodałem. No i dobra, co my tutaj dzisiaj mamy na tym moim śmiesznym koncie, na którym mam dwadzieścia cztery pucharki, wow. Naprawdę fajnie. Dzisiaj może sobie odblokujemy już Showdowna. No i na początek zacznijmy od tego, że mamy darmową skrzynkę. Ja liczę, że tutaj będzie jakaś nowa postać. Proszę, come on, lecimy. <coughs> Aż się zakrztusiłem. To oznacza, że nic nie trafiliśmy. <laughs> W ogóle mamy nowego El Primo, którym jeszcze nie grałem, no więc to oznacza, że musimy nim zagrać gierkę. I polecam zostać do końca tego filmu, bo naprawdę będzie tutaj mega ciekawie, dlatego oglądajcie koniecznie do końca. A my lecimy gierkę na Gemgrabie El Primo, bo to nam jedyne zostało. Wiem, że El Primo na Gemgraba jest trochę średni, ale tutaj i tak jest tak niski poziom, że kurczę, yy, muszę sobie dać radę, bo inaczej jak to przegram, to będzie wstyd. Król Torii drugi, <laughs> bardzo fajny nick, naprawdę. Yy, polecam. Okej, troszkę za bardzo tutaj zbyt ryzykownie podeszłem, ale, ale dobrze, już tutaj Poco jest dojeżdżany. Ja wam mówiłem, że to jest naprawdę mega niski poziom tutaj yy, i idealnie się na niego nadaje.
<laughs> Jeszcze mi uciekł ten Poco, no nie, ona... Ej, jakbym... Nie wiem, czemu ulta nie użył, nie pytajcie mnie, czemu on ulta nie użył, nie wiem. Okej, nareszcie yy, tutaj zebraliśmy te gemy i wychodzimy na prowadzonko. Ale teraz tutaj kłopoty, dobra, ja stąd uciekam. Chyba że zrobimy tak, co wy na to? Oj, to było piękne, to było akurat piękne, przyznajcie. Yy, dobra, udało się, dawaj mi te gemy, bo wy je zaraz stracicie. No powiem tak, zapowiada się ewidentna wygrana. Ciekawy jestem, kiedy będzie pierwsza porażka w tej serii, bo na razie mamy same zwycięstwa. Fakt, może nie gramy jakoś mega dużo, ale no na razie same zwycięstwa. Nie zmienia to faktu, że jeszcze nie przegraliśmy. Mm, zrobimy to tak, o... <laughs> Mówiłem, że trzeba się dostosować do poziomu, no nie śmiejcie się ze mnie. <laughs> O Boże. Dobra, mamy dychę, uciekaj gościu, bo dedniesz zaraz. Uuu, no, znowu nie użył ulta, <laughs> znowu nie użył ulta ten Poco. Masakra, dobra, chodź, trzymamy to. Yy, no tego nie można przegrać, no, no, no zobaczcie, jak tutaj sytuacja się pięknie układa. I to jest zwycięstwo, bardzo dobrze, bardzo dobrze, gratulacje dla was, świetny team. <laughs> Czyli tak, sytuacja wygląda, że na każdej postaci mamy po osiem pucharków. Czy to oznacza, że odblo- odblokowaliśmy już showdowna? Dokładnie, mamy showdowna, więc z chęcią sobie to biorę. Będzie się to na pewno przyjemniej grało. Dobra, dajemy sobie grę solo. I patrzcie, karnet zadymiarski. Mamy skrzyneczkę kolejną. Proszę, żeby tu coś wpadło. Dajcie mi jeszcze jedną nową postać, uwaga! No chyba nie, no chyba nie. Ale dobra, ja bym tutaj najbardziej chyba chciał iść w Shelly, którą sobie możemy ulepszyć. Wiadomo, ją jest najłatwiej wbijać, więc już sobie ją od razu ulepszę. Lecimy też na starcie solo, no i po prostu wbijamy pucharki na Shelly. O matko, tutaj mi samouczek jest, oni mi mówią, co ja tu mam robić. Ej, czuję się jak totalny bot, serio. Tutaj zawsze są trzy skrzyneczki na tej, na tej mapce i nikt po nie nie idzie. I to jest fajne, możecie sobie je zawsze fajnie zgarniać i macie już trzy cuby. Pyk i jeszcze raz pyk, no i mamy trzy power cubesy, bardzo fajnie. Yy, I powiem wam, że tą gierkę można ugrać, fajnie by było, bo yy, mam dużo cube'ów. Ej, no wyłączcie mi już ten samouczek, ja go nie chcę, no czego wy nie rozumiecie. Yy, lecimy, lecimy sobie tutaj na środeczek, proszę bardzo. Myślę, że można z nimi spokojnie zawalczyć. To jest Nita, która ma... Yy, tylko nie to, dobra, oj, ona dednie. Przeżyła jeszcze na farcie. Ja zaraz dednę! Halo, okej, udało się. Wielkie starcie już jest, czemu, czemu tutaj tak szybko? Okej, gdzie jest ten ziomek? To jest Barley. I czemu on idzie w moją stronę, jak jest Barley? Nie, dobra. No, no, no widzicie, jak wyglądają te gry, sami chcieliście taką serię. Mamy kolejnego boksa i może tutaj coś wpadnie. Proszę, dajcie mi nową postać, proszę, proszę. No nie, no nie, nie możemy aż tak dużo wymagać, okej? Na spokojnie. Aczkolwiek kolejny już będzie Colt do odblokowania i tutaj jeszcze mamy coś w karnecie zadymiarskim Big Box. Czy to jest pierwszy? Nie, nie jest pierwszy Big Box, aczkolwiek yy, bierzemy go. Bierzemy go, uwaga, uwaga. Uwaga, no dobra, podwajacz żetonów jest całkiem spoko. I w ogóle mm, będę się już z wami żegnał. Przepraszam, że ten odcineczek jest taki krótszy, ale naprawdę jest dzisiaj u mnie słabo z czasem. Kolejny odcinek z tej serii już będzie dłuższy, dlatego polecam wam po prostu zostawiać tutaj dużo łapeczek w górę, bo jak fajnie się przyjmie ta seria, to będę nie dość dodawał więcej osób, to jeszcze będzie będą częściej odcinki z tej serii. A mam pomysł, żeby stworzyć tutaj specjalny klan dla was od zera pucharków, co wy na to? To by było chyba spoczko. Yy, no ale ja już się będę z wami żegnał, trzymajcie się do kolejnych materiałów, siemanko!